Śląsk dobrze rozpoczął, kontrolował piłkę w ataku i udawało się wypracować pozycje rzutowe zamieniane na punkty. Świetnie prezentował się kapitan Sebastian Bożenko, zdobył dziewięć punktów z pierwszych czternastu drużyny. Mimo to niemal dziesięciopunktowa przewaga Śląska tak szybko jak powstała, tak szybko zaczęła znikać. To Kotwica objęła prowadzenie i po dziesięciu minutach miała jedno oczko więcej na koncie. Druga kwarta rozpoczęła się od punktów Szymona Pawlaka. Tuż po nich Śląsk zaliczył, podobnie jak w pierwszej kwarcie, serię jedenaście do dwóch i wyszedł na komfortowe prowadzenie. Historia, jak się okazało, lubi się jednak powtarzać, a nasi młodzieżowcy ponownie zwolnili. Na przerwę schodzili, przegrywając czterdzieści do czterdziestu dwóch. Trójkolorowi przyzwyczaili do świetnych początków kwart. Nie inaczej rozpoczęła się zatem trzecia odsłona. Przeciwnicy przez pierwszych pięć minut kwarty nie zdobyli ani jednego punktu. Te dziesięć minut należało do Śląska, a na tablicy widniał wynik pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt cztery dla gospodarzy. Na czwartą kwartę trener Jerzy Chudeusz postanowił wystawić wysokich graczy. To Śląsk przeważał w całym meczu na desce, a goście wciąż nie mogli się uruchomić w ofensywie. Nie wychodziły im między innymi rzuty z załuku. Wrocławianie jednak zaczęli też popełniać błędy. Rywale to wykorzystali, doprowadzając na finiszu do nerwowej końcówki. Przy remisie na zwycięstwo próbował w regulaminowym czasie czterdziestu minut trafić jeszcze Aleksander Leńczuk, lecz został zatrzymany. W dogrywce też sporo emocji. Raz górą Śląsk, raz Kotwica, ale Paweł Strzępek przypieczętował zwycięstwo trójkolorowych na linii rzutów wolnych. Wygrana po dogrywce i przełamanie serii kolejnych porażek.